Siema widzu, jeden z filmów, które lubicie, czyli w co warto inwestować, zamówionka też będą, też będziemy robić, ale dzisiaj o tym, w co warto aktualnie inwestować, czy warto, taki trochę dłuższy film, trochę bardziej sobie pogadam, więc przyzwyczajcie się, że dzisiaj będzie bardziej taki gadany, bo kurde jest o czym pogadać, jest kilka rzeczy i muszę wam trochę potłumaczyć, też trochę rzeczy jest do omówienia. Szybkim wstępem zapraszam cię jeszcze na PirateSwapa, stronę, gdzie wymienisz widzu swoje skiny, darmowe $10 z kodzikiem ELzard przy wymianie, dodatkowo strona nie wlicza tutaj ceny craftów, ceny przywieszek, więc wyjmiecie dużo przykozackich craftów z przywieszkami. Dodatkowo przy wpłacie z moim kodzikiem dostajecie darmowe 35% bonusu przy doładowaniu 100 dolców darmowe 35 ziko, no i te 10 dolców przy wymianie za darmo z kodem ELzard. Link w opisie, a my przechodzimy jeszcze na wstępie, pokażę wam crafta kozackiego, to jest jakiś samuraj, tak? Ale no to jest właśnie z papierków austinowych, przekozackie, naprawdę te naklejki no mają widzowie potencjał, co by nie mówić, przeogromny, więc od czego by tu zacząć, bo ja trochę mam inwestycji do wam do polecenia. Generalnie moim zdaniem co druga rzecz na rynku nadaje się pod inwestycje, tak to wygląda na rynku, jedna bardziej, druga mniej i fajnie jest po prostu obliczyć to, co się opłaca bardziej, więc będziemy gadali o takich rzeczy potencjalnych, do rzeczy, które są ciekawe, do rzeczy, które może i warto nawet kupić. Przechodząc, zacznijmy może od skrzynek. Skrzynki załamania, skrzynka odrzutu, są to skrzynki tutaj, które ja teraz spoglądam, i skrzynia Snakebite po części, jeżeli chcecie jakąś skrzynkę ciekawą. Dlaczego skrzynia ukąszenia i skrzynia skrzynia ukąszenia i skrzynia załamania? Bo są to skrzynki, które wypadły z polidropów niedawno i jeszcze jakoś cenowo się nie rozpędziły. A czy mogą się w dłuższym czasie rozpędzić? Mogą. Teraz mają jakieś, wahają się z tych cenami, ale nadejdzie moment, że po prostu sobie nagle wezmą i urosną jeszcze bardziej, tak jak to zrobił Pryzma, tak jak to zrobiły inne skrzynki, tak jak teraz zrobił Clutch, trochę urósł, więc te skrzynki też pewnie urosną. Czy jest to perspektywa to trochę czekania? Oczywiście, tutaj trzeba się uzbroić w cierpliwość, tym bardziej w załamania, które niby są w takiej samej cenie jak Snakebite, ale może być ich naprawdę dużo więcej w magazynach, bo ludzie w to bardzo dużo pieniędzy pewnego czasu pakowali, więc może być tego nad więcej, ale są to takie spokojne długoterminówki. Dlaczego odrzutu? Odrzutu wypadnięcie z puli dropów. Jest to ogólnie skrzynka, która kurczę miała niedawno lepszą cenę i moim zdaniem po tej cenie lepszej było lepiej kupować. Jak spadnie, to polecam dokupić, bo też, no, czy opłaca się śpieszyć? Powiem tak, czy Valve zaraz wyrzuci jakąś skrzynkę? No nie wydaje mi się, tak? Oni są leniwi, robią to bardzo rzadko, raz na rok. Ostatnio mieliśmy wyrzuconą skrzynię załamania, więc czasu może być dużo do skrzyni odrzutu, ale jakby gdzie spadała z ceny, moim zdaniem warto ją sobie dokupić na jakieś złoty 40 i trzymać, jeżeli ktoś tam ma jakiś plan do niej, bo nie jest to zła cena. Przechodząc jeszcze kończąc temat skrzynek, dwie skrzyneczki jeszcze. Galerii. Czy warto teraz kupować? No ta cena urosła, tak? Długoterminowo może kiedyś być to drogie, ale wydaje mi się, że trochę na górce teraz jest, no bo jednak bardzo szybkim, w krótkim czasie urosło ono bardzo dużo, więc tutaj jak wolicie, bym się raczej wstrzymał, bo to cena duża po prostu. A ta skrzynia długoterminowo, tak jak mówiłem, będzie rosnąć. Skrzynia gorączki. Słuchajcie, to jest ciekawa skrzynia, która pewnie nie będzie spadać po jakieś poniżej 3 zł, bo jest to skrzynia z super kosami, skrzynia, która jest otwieralna, skrzynia, która daje Valve przeogromne pieniądze. A co Valve lubi? Pieniążki, więc jeżeli daje im super pieniążki, Raczej nie wyrzucą jej teraz z puli karnetowej, ale mogą to zrobić w przyszłości, więc kiedyś ta skrzynka może być naprawdę goldem, może, ale naprawdę może być goldem. To tyle a propos skrzynek. Jeżeli chodzi o rzeczy karnetowe, moim zdaniem z karnetu warto mieć trochę wszystkiego po trochu. Dlaczego? Coś wypadnie, coś podrośnie, warto mieć to po prostu na flipowanie i obserwować market. Jak poleci info, że na przykład wypada jakaś kolekcja naklejek, która jest teraz w cesie, warto ją mieć. No wiadomo, te, które teraz dodali, pewnie trochę będziemy mieli. Ale następne są te nasze kolekcje Elementar Craft, które są z tutaj żywiołakami, z tym LGBT i tak dalej, z tymi rzeczami. Więc czy warto ich trochę mieć? Moim zdaniem warto je mieć, bo jeżeli wypadną tutaj te naklejki, to kurczę, słuchajcie, te naklejki mają duży potencjał craftowy. Teraz spadają przede wszystkim przez to, że ludzie je odbierają w karnecie, bo miały przeogromne ROI i przeogromnie kosztowało, opłacało się je brać. I teraz znów są na spadkach. Więc tutaj jak najbardziej według mnie wszystko z karnetu po troszku można mieć. I ja bym tego elementara spodziewał się, że może być wyrzucony, chociaż teraz jest dużo odbierany. I przede wszystkim jakaś kolekcja może być wyrzucona i kolekcja przywieszek, bo została wyrzucona przy ostatnim update'cie, są dwie. Też jakichś super wzrostów nie jakby super wzrostów, super zarobków dla Valve nie dawały, więc też tutaj potencjalny zarobek jest, a widzimy, jak Rodem z Głębi sobie zadziałało. Ale przede wszystkim moim zdaniem warte spojrzenia jest MK Samotność w jakimś tutaj gorszych stanach, fajnych po prostu patternach. Jak dla mnie warto mieć takie skiny, niekoniecznie prosto z fabryki, nie musicie mieć. Jeżeli macie duże budżety, to dlaczego takich dwóch emek w ekwipunku nie mieć? Ja nawet mam te obróbki termiczne, które najlepiej póki co nie wychodzą, ale wierzę, że w przyszłości nam jeszcze one oddadzą. Nie oszukujmy się, to są ładne skiny. Teraz akurat supply'owo nie ma ich jakoś strasznie dużo na rynku, powiem wam. A jakieś mocne użycie czy po testach sobie tutaj pogrzebać. No po testach akurat dużo jest, bo duży drop rate jest na po testach. Pogrzebać sobie, popatrzeć, jakie są ładne, wam się podobają, jakieś 2, 3. Jeżeli macie trochę większe te budżety oczywiście, bo są lepsze rzeczy od tego, ale jeżeli macie trochę większe budżety i szukacie czegoś do zainwestowania, jakieś 2, 3 dokupić sobie do magazynu, schować, tak samo jak kolekcję, jakoś, która daje najmniej zarobku, no, w karnecie, wiecie, co robić. Jeżeli chodzi o Austrii, no to tutaj teraz to nie zainwestujemy, no bo jednak, jak wiecie, sytuacja wygląda z tym tak, że to już urosło, więc no ja tutaj nie jestem fanem takiej górkach inwestowania. Oczywiście, jeżeli chcecie ryzykować, to na własną odpowiedzialność. Tak by to wyglądało z dzisiejszego odcinku. Mam nadzieję, że Wam coś pomogłem. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie śmiało w komentarzach. I co? I miłego widzowie zarabiania. Strzelcie subika, bo to motywuje mnie do pracy. Trzymajcie się. Cześć, cześć.